Cześć widzowie, to znowu ja, Mateusz, a dzisiaj będziemy nagrywać Friday Night Funkin', tak jak chcieliście. No. Więc to jest Friday Night Funkin'. To jest Friday Night Funkin'. To jest to. Więc chcieliście, znaczy nie chcieliście, tylko ja powiedziałem, że będziemy grać Story Mode. Story i w week trzeci na hard. Gobi go je je, gobi go je, gobi go je je, gobi go je. Yeah. Grafiko je je, grafiko je. Grafiko je je, grafiko je. Grafika je je, grafika je. Grafika je je, grafika je. Same siki, o lol. Papu pipu pipaj, pipu pipu pipaj, pipu pipu pipaj, pipu pipu pipaj. Aul dezyny napsny night, laughing karana zona góry zala. Chwila. Jest cięcie. Jesteśmy już po cięciu, widzę, musiałem dać sobie podstawkę. Te mało punktów to jest, widzowie, jak coś tego bo awkowałem, musiałem jakoś trzymać was. Te dźwięki klawiatury. Nie strzelaj do nas, Piko. Pierwsza piosenka zrobiona. Bip, bop, bap. Czas na drugą. Bip. Mam piekło teraz. Widzicie, widzowie.
Ere peteru kore koko keke suketo peto probeti petanda do.
Lepita pata pa do try to do lepete pa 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 pe po po pe pe su pe to pe to pe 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 panda to. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Bareke do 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 bari. Jak ja to zrobiłem? Nie pytajcie się mnie w komentarzach. Dzisiaj, widzowie, też na pewno nagram odcinek i będzie z dźwiękami. Teraz na razie też jest bez dźwięków. Bajkiero, bajkiero, le, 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 p, t, p, t, Trzecia piosenka BIP zrobiona. Bep. Piko, teraz zdedniesz. I przechodzimy week trzeci. Girfen ten na tym głośniku, Jezu. Nie mogę z niej. Papo pipi pupai łapy kake keto pai papo piti patatara tanas darefa chapters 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 chapters.